No, dzisiaj jest odcinek unboxingowy. Dwie paczki. Pierwsza jest od Wojtka, od pana Wojtka. Zobaczymy, co tu pan Wojtek nazbierał z elektroniki do mnie. O, miszmasz różnościowy. Radyjko. Będzie kolekcja radyjka. Klawiatura antyczna. Telewizorki. Widzę, że trochę okablowania ze świątecznym oświetleniem. Jakiś laptopik. Elektronika. Twarde dyski. Fragment joysticka. Samochodówka. Widzę, że pan Wojtek też się bawi w recykling i coś tam porozbierał, widzę. Dobrze. Elektronika, elektronika. Jakieś widzę przekaźniczki. Duże układy. Znowu przekaźniczki. No i dobrze, fajnie. Dziękuję, panie Wojtku. Przejdziemy do drugiej paczuszki. Ale jeszcze szybko co zobaczyłem. Stara elektronika. Tranzystorki UFO się znalazły jeszcze w nowoczesności. No to dalsza część filmu. Jak to mówi Flaming, każda paczka cieszy. To teraz paczka od Huberta.
Klejona. Taśma była dla zmyły. Taram, taram. I co my tu mamy? Na pewno mamy mało miejsca. Jak widzicie. Wypełniacze. Widzę, Hubert, byłeś ciekawy. To tutaj masz sreberka na tych końcóweczkach też. Czyli pod srebro. Chipseciki. Magiczny kubek z drobną elektroniką. Widzę LEDy, ale widzę też stara płytka, stary przekaźniczek i co? Tranzystorki UFO. Piękne. Reklamóweczka z Biedroneczki. BGA, złocenia. Układy scalone, przekaźniczki z twardych dysków bodajże, płytki. Wypełniaczy się pozbyć. Telewizorki, z tego co widać. Kondensatory duże. To może jakieś praleczki były. I tu jest miszmasz. Ale to są, wiesz, to są zwykłe kondensatorki elektrolityczne bodajże. Nic ciekawego raczej w nich nie będzie. Ale widzę, że miałeś fazę na zbieranie. O, fajna płyta. Moje BGA ulubione, których potrzebuję do zabawy w filmie. Poza tym też lubię Te piny grubo złocone, zawsze je wyrywam i być może niedługo ruszę z odzyskiem na większą skalę. I znowu komputeroweczka. Roboty mam. Dziękuję Ci, Hubercie, za pamięć, za wysyłeczkę. I co? Dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Cześć.